Cześć wszystkim, z Nutka pięćdziesiąt sześć. Nagrywam to tak trochę po cichu, ponieważ chcę wam powiedzieć tylko, że czekam właśnie na pewną osobę, która ma do mnie zadzwonić, więc yy, czekamy i jakby co, ona się nazywa na M S P, w nawiasie jest Zara i X D. No nie, więc kiedyś tam po, wam podle, podawałam link do jej kanału, no nie? I dzisiaj będę z nią nagrywać, więc jakby było jakoś słabo ją słychać, to bardzo was przepraszam, ponieważ niestety mój, mój Skype bar-, bardzo słabo odbiera y, odgłosy, <laughs> rozmowy różne, więc bardzo was za to przepraszam i zaraz wrócę, bo ona ma za piętnaście minut do mnie zadzwonić, więc idę czekać, a wy zaczekajcie razem ze mną. Ja już włączyłem, więc ja już je-, cześć wszystkim, ja już jestem. Dzisiaj jestem właśnie z pewną osobą, przywitaj się.
Cześć, to ja.
To, to jest właśnie ta, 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 ta wiecie, ta, która Zara, na w nawiasie Zara X D.
Pokaż mi ten profil, bo to ciężko odszyfrować tą moją nazwę.
Myszka mi znika.
Hmm.
O, proszę. Ja też nie wiem, jak na przykład, gdy piszesz hej YouTube, jak cię odczytać, więc...
Ej, muszę wpisać status, że nagrywam z sobą.
No ja też.
Nagrywam. Ktoś mi już pisał przed chwilą, hej, go pozdrowię. A to, to kto to pisał tu? Mm.
Nawias.
Pozdrawiam Leńca pięć sześć pięć i Dominik dwa trzy cztery pięć jeden, bo mnie prosił, abym go pozdrowiła.
Kurde, myszka mi znika. Tak, taka, tak prześwituje mi o...
Zaraz napisałaś zamiast zaraz.
Boże, ja, ja nie umiem pisać, jeśli mówię, że ja dziś...
To piszę spokojnie, jesteś sam.
Zaraz. Zaraz, zaraz. Nagrywam dzisiaj zaraz. Cześć, zaraz.
Mhm.
Z, z. Fu, muszę jeszcze raz napisać ten status, bo mnie denerwuje już. Jeszcze ta myszka mi prześwituje, no. Prześwituje. Na...
Czekaj.
Na... Dziękuję za pozdro. <laughs> Dziękuję ci. No. Denerwuje mnie już. Jesteś? Nie ma, poszła sobie. Szkoda.
Czekaj, jestem, musiałam zrobić pauzę.
No to tradycyjnie na odcinek musi być wbi-, wbija na przykład ciocia, brat, mama, siostra, nie wiadomo kto.
No, już musiałam zrobić pauzę. A dostałaś?
No, dostałam pozdro, dziękuję.
Mm. Tak po cichu wysłałam. Coś tu kolejne pisali jakieś hej, ty, o, Martina jeden zero.
Do mnie nikt nie napisał YouTube.
A mi napisały jedne osoby.
Chcę pisać, że pozdrawiam.
Ja nie piszę, bo to mnie wnerwia.
No ja piszę, bo tak wiesz, Jezu, poklatkowałam. Mnie wkurzają klatki.
A, a mnie nie wkurzają? Mnie denerwują.
Mhm.
Denerwuj, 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 denerwuj.
No klatkuje mi, pozdrawiam, o co chodzi?
To napisz przez X.
Pozdrawiam. O, już
No i kurde, jakiś Olas mnie zaprosił.
Olas.
Olas jeden, dwa, trzy, trzy.
Aha. <laughs>
Kurde, siedemnasty level.
Olas.
Ktoś mnie pyta się, czy nagrywam. Mam status napisany, że nagrywam.
Właśnie mnie to denerwuje.
Do, nagrywam, proste jak but. I tutaj możecie mnie zapraszać na takie mniejsze konta, na tutaj mogę przyjmować. Na Urszula Milka raz, dwa, trzy, proszę mnie zapraszać też.
A mnie na, ty, na obojętnie które konto.
A mnie... No to hej, ty, po...
O, mam jeszcze to.
To na Morisek, no nie?
Tak, tak, ale przez dwa E.
To pozdrawiam Karolina jeden, dwa, trzy, cztery, dziewięć, zero. Pozdrawiam. Nie pisać mi, że pozdrowię, bo mnie to denerwuje. Pozdrowiłam cię już, więc...
Mhm.
O, jaki, jaki kanał? <laughs>
Jezu, miałam takiego buga przed chwilą, że w Starcoinsie miałam y, zapełnione, miałam dużo diaksów, miałam dużo Starcoins i pełno fame.
Ja też miałam, ja też miałam takiego baga.
To się tak ostatnio często robi.
No, o, jest moja tradycja, kto pierwszy napisze hej YouTube, dostanie prezent z listy. Więc dostaniesz prezent z listy.
Ja nie, bo ja nie pamiętam, kto pierwszy napisał.
A ja zawsze pamiętam.
Klaustrofobia. Jak to nie, to się nazywa.
Klaustrofobię, ten skle, sklerozę masz.
Klaustrofobia.
Mądre słowa, mądre słowa.
Odbieram to fame, fame, fame z tego, z tego gazetki.
A ty tu masz, kupiłaś tę gazetkę?
No nie, ten magazyn przynajmniej co jest w M S P.
Boże, ja... Nie, ja już, mi się plącze język dzisiaj i ja dzisiaj nie myślę. Już jestem... Ja, ja jestem dzisiaj wyczerpana już po tej szkole.
A ja dzisiaj nie byłam w szkole.
Czy ty, ty nie byłeś w szkole? Ja musiałam się męczyć z głupią matmą.
A, a ja nie byłam w szkole. Boże, jak ja mam mało znajomych i kasy na tym drugim koncie, to jest takie okropne.
No to, to, to zapraszamy na te, te takie konta, na którym nie ma znajomych, nikt i tyle.
Mam trzydzieści sześć znajomych, bo dzisiaj, zapras- dzisiaj zapraszałam i zaprosiłam chyba tam z dwudziestu sześciu znajomych.
Ale nie, nie zapraszam. Ja rzadko zapraszam na jakiekolwiek konto.
Ale im więcej, tym słabszy.
No, a ile masz ogólnie znajomych na tym Zara?
Yy, dwieście dziewięćdziesiąt cztery, ale usuwam.
Ja też muszę posłuchać, mam trzysta siedem.
Aha.
No to teraz pousuwam, bo mi się nudzi. Nikt nie napisze hej YouTube, więc już mam... Nie, chociaż nie mam tytułu. Nie, jedna osoba napisała hej YouTube, nie mogę oskarżyć, że nikt nie napisał. Zaraz sobie chyba wyłączę czat, mam takie lagi. Po, no pozdrawiam cię.
Dziękuję.
Już dwie osoby napisały.
Kurde, jak mnie denerwują te osoby, które nie wchodzą.
Jak mnie to denerwuje, jak ktoś pisze, czy masz jakieś konto do oddania.
Tak, ale ja kiedyś tak też robiłam. Masz...
Ja kiedyś też, ale to dawno.
Ja też.
Bo mi się nudziło, jak miałam takie konto z takimi małymi levelami.
<laughs> No, takie ósmy, szósty, piąty, czwarty.
No, no.
Takie też się robiło.
Ale moje to, to w środku zaraz się z małej pisze. Nie, ja umiem pisać twoją nazwę, a ty moje.
Bo to jest za trudna.
A ja kiedyś twoją, jak na początku pisałem, chciałam cię znaleźć, to pisałam przez jedno A.
Tak, i to jakieś, kurde, jakieś konta nie wiadomo jakie, jakieś y, Ola jeden trzy jeden fan club, no nie?
A ja mam, a ja ci, po, ja ci, ja powiem, zaraz ci powiem, jakie ja mam konta. Potworzone tu jakieś są, ale to ja ich nie tworzyłam oczywiście. To jest tak, że Zara X D pojebane murzyniątko.
No pozdrowiłam cię już, dziewczyno.
Jeszcze to było zanim jeszcze, to, to, to konto powstało zanim jeszcze nie nagrywałam. Później jest nawias, to Zara X D jeden, Zara X D dziewiętnaście, Zara X D cztery, Zara X D trzy, Zara X D dwa, Zara X D pięć.
I wiesz co, jakiś gościu, jakiś Fabian napisał do mnie, nie ja.
Aha.
Nie ja, i tak i całusek, i uśmieszek.
A teraz wszyscy ci um, youtuberzy przez to, że Adriana z konto ma to hashtag S, to wszyscy teraz te, na przykład jakieś tam kymy, fyny i tak dalej.
No te, teraz ta, ta, no jakieś nie wiadomo jakie, ja kiedyś, jakieś chciałam wy, wymyśleć hasztagi.
Ja też, ale u, z, u mnie było zym, zymy.
A u mnie N pięćdziesiąt sześć.
<laughs>
Ja wzięłam nazwę nie wiadomo jaką. Boże, to jest jakieś dziesięciolatek, dziecko Neo.
Dziecko nie. Patrzę jakieś animacje. W ogóle mi się ta animacja z, z, jest jakaś w tym, w tym konkursie, co było ostatnio, to była taka animacja z tym, że z tym graniem i śpiewaniem.
Tak.
To mi się to nie podoba przez to właśnie.
Mi się też nie podoba. Też te usta to już przesada.
No.
Dziękuję za prezent. Dostałam jakiś prezent.
A ja też ogólnie dostałam ostatnio dużo prezentów, ale ja się nie mogłam powstrzymać.
Boże, to jest unikat, czy to co? To jest takie brzydkie getry.
Udostępnij mi.
Później ci, później ci pokażę po odcinku.
Dobrze, bo Skype'a by mi twojego widzieli.
No.
A tobie nie było.
Dobra, ja, ja kończę odcinek, będziemy nagrywać, więc ja kończę, więc pożegnaj się. Pa, pa.
A, ale